Używam Maca od prawie 15 lat i co w nim cenię? To nie jest tak, że on nie ma żadnych wad i ograniczeń, ale w dzisiejszym filmie skupimy się na tych pozytywach. Przede wszystkim ekosystem, to jak to wszystko działa razem ze sobą, czyli pełna synchronizacja w iCloud z iPhone'em, iPadem i innymi akcesoriami, to jest po prostu cud, miód i orzeszki. Inne firmy próbują, ale naprawdę w ekosystemie od Apple na Macach to wszystko najlepiej po prostu działa. Z drugiej strony wydajność i optymalizacja softu, zwłaszcza jeśli jesteście grafikami czy pracujecie z edycją wideo, uważam, że Mac będzie najlepszym wyborem, bo aplikacje takie jak na przykład Final Cut, czy już nawet powoli Pixelmator, nie mówiąc w ogóle o całym pakiecie od Adobe, są naprawdę bardzo dobrze zoptymalizowane i praca z nimi też jest niezwykle komfortowa. No i nade wszystko, jeśli używacie stacjonarnych komputerów, to tego nie poczujecie, ale jeśli korzystacie właśnie z MacBooków, to czas pracy na baterii, MacBooki Pro zwłaszcza, one mają je naprawdę bardzo długie. Tutaj w przypadku takiego większego modelu to może być ponad nawet 20 godzin i to nie jest marketingowy bełkot. Te komputery naprawdę są w stanie bardzo długo wytrzymywać na jednym naładowaniu. Przy ciężkiej pracy to raczej będzie wynik rzędu kilku dobrych godzin, ale jeśli będziecie chcieli mu trochę odpuścić, ta praca będzie lżejsza, to kilkanaście do dwudziestu kilku godzin jesteście w stanie wytrzymać na jednym naładowaniu, co zwłaszcza profesjonaliści powinni docenić. Także to są trzy takie rzeczy, które sobie naprawdę cenię w tych komputerach, czy ogólnie Macu. Natomiast o ograniczeniach powiemy sobie w następnym wideo, więc obserwujcie, aby nie przegapić.